Cześć wszystkim, tu Ewelina i dzisiaj zapraszam Was na filmik o imionach. Może oglądają mnie jakieś mamy, które spodziewają się córeczki, albo po prostu niektórzy z Was są ciekawi, dlaczego moje córki mają na imię tak, a nie inaczej. Jak możecie zauważyć, dzisiaj nie jestem sama, bo jest ze mną Kaja, czyli najmłodsza moja córka, która niedługo skończy 2 miesiące. I jak możecie się spodziewać, jest bardzo przywiązana do mamy i raczej nie pozwala mi nagrywać samej. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało, że tutaj mignie Wam rączka lub główka, bo dzisiaj mamy taki dzień, że jesteśmy nieodkładalne i Kaja bardzo, ale to bardzo chciała nagrać ten film ze mną, więc tak. Przedstawiam Wam oficjalnie gwiazdę tego odcinka, czyli moją najmłodszą córcię Kaję. I tak, jeżeli chodzi o imiona dla naszych córek, to na początku nie mieliśmy jakiejś konkretnej koncepcji, czy mają być ze sobą jakoś związane, czy zaczynać się na tą samą literę. Jednak przy mojej pierwszej córce Oli było o tyle łatwiej, że mieliśmy pełną dowolność. Ograniczało nas tylko to, jakie imiona nam się nie podobały, czy kojarzyły z jakąś osobą, którą niespecjalnie lubimy i te imiona odrzuciliśmy. Szukaliśmy imienia, które będzie również pasowało do naszego nazwiska, które jest ładne, <laughs> skromnie mówiąc, dosyć króciutkie i tak, nie wszystkie imiona do tego nazwiska pasują. Niektóre imiona łączone z naszym nazwiskiem brzmią jak masło maślane, więc musieliśmy je odrzucić, chociaż były no naprawdę bardzo ładne. I tak, nasza pierwsza córcia ma na imię Ola, zapisana jest jako Aleksandra, ale każdy i tak mówi na nią Ola. I myślę, że to imię świetnie do niej pasuje. Jak zobaczyłam ją na porodówce, od razu wiedziałam, że to będzie Ola, chociaż koncepcja była inna, ponieważ myśleliśmy, czy nie nazwać jej Milena, jednak stanęło na Oli i myślę, że to jest dosyć trafiony wybór. I jakbym teraz miała nadawać jej imię, myślę, że nie zmieniłabym na żadne inne, ponieważ Ola do naszej Oli pasuje idealnie. Przez długi czas nasza Ola była jedynaczką, jednak gdy zaszłam w drugą ciążę i okazało się, że to również będzie dziewczynka, ja od razu wiedziałam, jak będzie miała na imię. I tak jakoś się złożyło, że również było to imię na literę A. Mianowicie moja druga córka ma na imię Alicja i ja to imię po prostu uwielbiam. Przeczytałam mnóstwo książek, gdzie główna bohaterka lub jakaś postać poboczna miała na imię Alicja i wszystkie te książki mi się podobały. I zawsze to imię jakoś tkwiło w mojej pamięci i dobrze je kojarzyłam. Miałam koleżankę na studiach, która miała na imię Alicja i bardzo się lubiłyśmy. Ze szkoły średniej nie pamiętam żadnej Alicji ani wcześniej, więc dla mnie to imię jakoś, nie wiem, zawsze było z tyłu głowy i wiedziałam, że moja druga córka będzie miała na imię Alicja. I faktycznie jak się urodziła, to jakoś zobaczyłam w niej tą Alicję i już tak zostało. Poza tym imię Alicja bardzo podobało się również mojej starszej córce Oli I tak jakoś już zostało i mąż również zaakceptował, też mu się to imię podobało, więc no nie było wyboru i Alicja musiała być Alicją. Co do trzeciej córki mieliśmy mały problem, ponieważ nie wiedzieliśmy, czy iść dalej w literę A, ponieważ mieliśmy już Aleksandrę i Alicję, czy iść dalej w imię, które będzie krótkie, bo mamy Olę i Ale, bardzo ładne zdrobnienia. Właśnie fajne jest też to, że wybraliśmy imiona takie, które mają bardzo fajnie brzmiące zdrobnienia, które są króciutkie, przyjemne dla ucha i pasują do siebie, bo mamy Olę i Ale. No i ciężko nam było wybrać coś dla naszej trzeciej córki. Zastanawialiśmy się nad imieniem na literę A i w pewnym momencie mój tata też zasugerował, że może Ania, ale mam przyjaciółkę Agnieszkę, która 2 miesiące przed moim porodem urodziła swoją córeczkę i nazwali ją Ania, więc głupio było nam to imię podkradać, ponieważ druga córeczka mojej przyjaciółki również ma na imię Alicja i również urodziła się przed moją Alicją, więc tak to już by było za wiele. Agnieszka było za długie i jakoś tak, nie wiem, nam nie pasowało. Jeszcze jakieś imię na A, nad którym myśleliśmy. Myśleliśmy nad Amelką i Amelka to jest bardzo ładne imię, ale według mnie jest to imię dla małej dziewczynki, ponieważ dorosła kobieta nie kojarzy mi się z Amelką, tylko już z Amelią, a Amelia kojarzy mi się z taką po prostu ciocią. I no nie wiem, jakoś mi to nie pasowało, chociaż znam bardzo dużo Amelek i to są wspaniałe dziewczynki, to jakoś nie wyobrażałam sobie, żeby moja córka była Amelką. Czas porodu zbliżał się nieubłagalnie, no i stwierdziliśmy z mężem, że jeżeli będzie nasza córeczka blondynką, to będzie albo Zuzią, albo Leną, chociaż Lena nie bardzo pasowała Oli. Jakoś nie wiem, coś jej w tym imieniu nie pasowało, więc no jeszcze się wahaliśmy, ale jeżeli by była brunetką, jeżeli by miała ciemne włoski po mamie, chociaż teraz no może tego tak dobrze nie widać, ale ja mam naturalnie ciemne włosy, mój mąż ma jaśniejsze, Ola i Ala są też blondynkami, więc tak, jeżeli by było tak, że moja trzecia córka jest do mnie podobna, to wymyśliliśmy z mężem, że może Jagoda. Bo to imię jest dosyć fajne i u nas w rodzinie niespotykane, nie mamy w rodzinie żadnej Jagody, ani od mojej strony, ani od strony mojego męża. I nie znamy też osób tutaj z naszego bliskiego otoczenia, które by miały tak na imię. I tak jakoś po prostu pozytywnie nam się to imię kojarzyło. Więc tak założyliśmy, że jeżeli włoski będą ciemne, to będzie Jagoda, jeżeli jasne, to jeszcze się zastanawiamy. I faktycznie, gdy urodziłam, wydawało mi się, że nasza córeczka ma ciemne włoski i sobie pomyślałam, no to będziesz Jagodą. Jednak po przyjrzeniu się dokładnie już na drugi dzień, tak, okazało się, że to jednak będzie blondynka, tylko nieco ciemniejsza niż moje dwie poprzednie, więc zrobiłam po prostu listę imion i wysłałam najpierw do mojej córki Oli, żeby zdecydowała, które jej się podoba najbardziej, i oczywiście do męża. Mieli to razem przedyskutować i wysłać mi odpowiedź, bo ja wysłałam im listę takich imion, które ja bym zaakceptowała, które mi się podobały.
Żeby już nie wydziwiać i nie szukać w kalendarzu jakichś dziwnych, nowoczesnych imion, tylko po prostu z tej listy to miało być już wybrane konkretne imię. Na tej liście znalazły się imiona takie jak Ida, chociaż mój mąż nie był za Idą i od razu po prostu skreślił to imię. Ja z żadnej Idy osobiście nie znam, ale stwierdziłam, że to jest całkiem ciekawe imię i tutaj w naszej okolicy raczej nie występujące, więc fajnie by było mieć taką małą Idę. Kolejnym imieniem była Iga i to jest imię dosyć podobne do Idy, ale jednak zupełnie inne. Dalej myślałam nad Polą i byłam już nawet całkiem przekonana nad tą Polą, jednak mój mąż mnie przystopował i stwierdził, że nie, to nie może być Pola. Jeżeli chodzi o Lenę, to już powiedziałam, że naszej Oli się nie podobało, więc też to imię odpadło. Kolejne brane pod uwagę była Nina i Nina też jest bardzo fajnym imieniem. Zastanawialiśmy się również nad Mileną, jednak odrzuciliśmy szybko ten pomysł. Był też pomysł na Zuzannę, czy też Zofię, jednak też te imiona odpadły. Wiesz, że o tobie mowa, prawda? Ostatnim imieniem na liście było Kaja i nie sądziłam, że mój mąż i córka wybiorą to właśnie imię, jednak Ola napisała mi szybko SMS-a, że jej najbardziej się podoba Kaja. Ojej. Ojej, tak. Mąż za to stwierdził, że po powrocie do domu przyjrzy się małej i on nam po prostu powie, na jakie imię mu wygląda. I jak wróciliśmy do domu, to faktycznie stwierdził, że Kaja najbardziej pasuje do naszej kruszynki. I tak już zostało. Nie jest to może imię na literę A, ale jest równie ładne i równie dobrze będzie pasować do Ali i Oli, ze względu na to, że jest króciutkie i tak, i mamy Kaję. I gdybym teraz była w kolejnej ciąży i okazałoby się, że to jest dziewczynka, to miałabym naprawdę poważny problem z imieniem, ponieważ jest tyle pięknych imion, ale równocześnie tak niewiele imion pasuje do naszego nazwiska i do imion naszych poprzednich córek. Wiem, że nie każdy właśnie dobiera imię do imion reszty rodzeństwa, czy też do nazwiska. Niektórzy wolą imiona bardziej tradycyjne, inni wolą imiona nowoczesne. U nas tak się złożyło, że lubimy imiona krótkie, chociaż Aleksandra może temu przeczyć, ale Ola już nie, więc tak, lubimy imiona krótkie. Napiszcie mi w komentarzu, jak mają na imię wasze córki oraz synowie. <laughs> Kto wie, może z tej listy ktoś z mojej rodziny kiedyś skorzysta, bo ja nie planuję, nie, już nie planuję. <laughs> I tak. I to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Taki troszkę inny content, ale tak jak mówiłam we wcześniejszych filmach, troszkę tych filmów o dzieciach się pojawi, więc oto są. My widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!